O, dzień dobry. A zaraz Krzysztof. A to flaczki. Na przeprosiny. Dwie porcje dali, bo nas oglądają. I na pewno. A ja z kierownikiem rozmawiałem, a ja przedstawiałem się, jak ja pierwszym razem dzwoniłem ze swojej komórki. No Krzysztof idzie, coś trąbił, trąbił, jeździł, jeździł i wyszedł i uciekł. <laughs> A to są flaczki.
Co mówisz?
A to są flaczki, a nie kapuśniak.
Flaczki?
Flaczki!
No flaczki.
No właśnie. A, a ty nie potrafisz normalnie cicho rozmawiać? Tylko krzyczysz?
Nie, ja no mówię.
A to, to tutaj to słychać.
Ja mówię flaczki.
Dobra. Sobie bardzo dziękujemy dla kierownictwa Zodjaka. Bo my ogółem nie dzwoniliśmy. My wcześniej dzwoniliśmy dwa razy. Raz Krzysztof dzwonił, a raz ja i jeszcze ja przedstawiałem się. Jak ja ogółem dzwoniłem, to przedstawiłem się Wojtek S. A nazwiska nie muszę mówić. To z tej okazji zjemy. Ale rybkę wczoraj. Też może widzieli film, jak ja rybkę z babką ziemniaczaną.
Aha.
O, z bułeczką.
To stąd.
No, a czego ty dzwonisz? Ja nie wiem.
Ja nie dzwonię, ja tylko przekładam telefon.
Nie da spokojnie zjeść. Wcześniej rybkę bożą smażoną z babką ziemniaczaną.
No to ogółem bardzo dziękujemy, że... A to za przeprosiny. Bo oni zobaczyli, że my tego ogółem nie... Ty nie dzwoniłeś, ani ja nie dzwoniłem. Ty raz dzwoniłeś, ja raz dzwoniłem. Ja, bo ja się przedstawiałem, że dzwoni, dzwoni Wojciech S. A ona jeszcze... A powiedziała ta... To może kierowniczka była. A że to nazwiska nie trzeba podawać. To masz ciepłe, zupkę zjedz. A to moje, a jeszcze tam zupka twoja.
Ja wiem. Wojtek, coś mogę powiedzieć?
Nie.
Dobra. Czyli Jarek, to ja dobrze.
A dlaczego ja zaczynam nagrywać, jem, a ty zawsze coś chcesz powiedzieć? Ja nie rozumiem tego. To ten samochód żółty on raz był. Młody chłopak taki, nie?
O, ja
To zjedz ciepłej zupy, a nie ty tylko kole, nie kole. Non stop kole.
A, a gdzie zupa moja?
O tutaj jest. Ja nie twoja mama.
Idę, ten taczkę wezmę, nie. Łyżka jest.
O i dynamit. Jak chcesz mi w jakiś sposób pomagać, ale ogółem nie wypisuj i nie wypisuj na Krzysztofa, bo ja to widziałem. Czat. I na mnie. To temu wypisujesz, a później wydzwaniają, piszą, płacają i obrażają go i mnie. Mnie to obrażają, to normalne, to non stop mnie obrażają. A po co ludzie, młodzież jego obraża? Ja tego nie rozumiem. No dopiero ja w piecu zobaczyłem, to ciepło się zaczyna robić. Bo ty, jak ty wsypujesz, jak ty wsypujesz, to zawalasz cały piec. I to gaśnie.
Bo tam, co w chlewiku, to tam już końcówka tego węgla, a tutaj w piwnicy tyle jest, z półtora tony. A to trzeba tam wchodzić i przynosić stamtąd, bo tam te grupy dobre, a tutaj miał węgiel i miał całe te wszystko. A i dziękujemy za, zup <clears throat> za zupkę i jeszcze rosół zupkę. O. A widzieliście. No i też widzieliście.
Ale dobra.
To jedz smacznego.
Dziękuję.